I teraz, nie, ale w ogóle, słuchajcie, ale w ogóle prawdę mówiąc, że jest naprawdę ciekawym zjawiskiem, żeby opracować jakąś taką metodę tego życia, żeby takiego wieku w ogóle wytrwać i tą sprawnością taką intelektualną i tym w ogóle się porozumiewać. Jest nam miło, że w ogóle jesteśmy pod osobą taką, która, której możemy brać udział w takiej uroczystości.
Smyczkiem dostaniesz.
No, coś pstryczka, nie smyczka.
Jak nie posłuchasz.
Pstryczka.
Brawo, brawo.
Chyba pan się domagał, co?
no, Znaczy, nie no, w sumie ja jako uczeń szkoły tu nie byłem, ale, ale małżonka wyszkolona jest tu spod ręki i pana dyrektora i no powiem, że no je, jestem
Tak?
efekty.
pod kontrolą. Nawet mówią, że nieraz stryczka mi da tego.
Ułożona,
To wie skąd.
No wiem skąd to idzie.
Jeszcze z zapuszczonym paznokciem to tak jednak.
Nie no.
No tak, takiego.
Prawie w Henrykowie nikogo nie znam.
Nie no jak, ale jak, ale,
Ja
Ale pana znają, to jest najważniejsze.
na, med, ale na medialnym pułapie, na tablicy mu, me, medialnej zna y, tych y, w ogóle
Tak,
Mhm.
ludzi.
Ja tu już z cmentarzem mam kontakt bliski.
No tak za oknem widać.
Tak, to, ale to niektórzy mówią, tak tu ciężko mieszkać, a ja mówię, że dla mnie to jest bardzo dobrze, bo cmentarz to jest cała łączność ludzi, zawsze są tutaj.
No widać.
A jeszcze niektórzy, ktoś mi pomacha ręką, to znaczy, że albo on mnie zna, albo ja go znam.
Że pamięta, albo...
No tak stoję nad grobami już w oknie jak się tak.
No tak. A mają też, tak? A, okej.
Także to jest jednak
A to, to mimo wszystko miłe, nie?
Kontakt.
No.
To,
tak, taki dobry kontakt, bo to
to dobrze, że tak robią, bo wie pan jak to jest, to pan taki żartowniś, to trzeba tak też powiedzieć, że jak rodzina przyjeżdża, taka, no wiadomo, że z rodziną nie, nie zawsze się
no to,
Różnie.
wychodzi dobrze, różnie bywa, że na, na zdjęciu dobrze, jak wyjeżdża rodzina, to co, co się robi, jak samochód widać? Je- Jeszcze jak odjeżdżają.
Tak, macha się.
A co potem? <laughs> Już nikt nie widzi, nie? Już nikt nie...
Tego nie znałem.
tak, to z rodziną,
Kto to zobaczy, nie? Już wtedy nikt nie widzi.
No.
z rodziną to tak jest, jak się przyjeżdża, to się cieszy, jak odjeżdża, to jeszcze
No tak, że nie wrócą jeszcze. No.
Też się
bardziej się cieszy.
Tak, tak, tak. No tak.
Bo jeszcze a propos burmistrzów orneckich, to ja tak dwa takie zdarzenia.
Mhm.
Raz to miałem jakąś prośbę, to tam bezpośrednio mnie przyjęli.
A raz to pewien burmistrz w czasie stanu wojennego, no ja tutaj w szkole mieliśmy taką białą niedzielę, to ja musiałem to, to wszystko tam przygotować.
Jeszcze naczelnik chyba, nie? Aha.
No oczywiście ja zadzwoniłem do sanepidu w Elblągu, przyjechali i zrobili co trzeba i co potrzebne jest do tego, a burmistrz mnie życzliwym, e, że tak powiem, obowiązkiem przywołał mnie do porządku, życzliwie oczywiście i, i oczywiście przyjechał, bo mówi, że pożałuje, jak będzie coś nie tak.
Do pana?
Tak, że ja miałem, no oczywiście ja się nie bałem, że
Mhm. To wie pan, jak to teraz działa? Teraz działa odwrotnie, bo teraz do burmistrza mówią, że pożałuje.
żałował. To była życzliwa reprymenda, że tak powiem.
Też burmistrz.
Nie zagłosuję na ciebie.
Rozumiem.
W zapasie, bo jeszcze nic nie wiadomo było, tego nie było.
Rozumiem.
No i potem, po tym wszystko było w porządku, bo to sanepid robił, nie ja. To życzliwa osoba powiedziała mi, jednak burmistrz już miał gotowy mandat dla ciebie.
Naprawdę? Ale za co?
No jakby coś było źle, to, to,
A jakby...
W razie czego?
to się przygotował.
Bo te białe niedziele to chodziło w co?
Y,
Lekarzy? Czy kto to? Co, o co chodziło?
nie, jakiś, pewnie ten punkt, tak, który miał tu coś z medycznej strony.
Te... Nie, nie, punkt medyczny, bo to chyba tak, o punkt medyczny chyba, nie? Białe niedziele, że tutaj lekarz przyjmował wtedy, tak? Dobrze mówię?
Tak, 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 tak.
Pamiętam? To chyba o to chodziło, no, no, no.
Wiem, że tu miał właśnie, dlaczego, ta, dlaczego on mi ten mandat, bo myślę, że tu jakiś pułkownik był, miał przyjechać, to ja powiedziałem, bo wiem, że jak ja byłem w jednostce
Tak. Też tylko z opowieści. Który to był rok, powie pan? <laughs> Żeby nie
Stan wojenny,
wojskowej, to
ojciec, żeby mój nie ojciec.
osiemdziesiąt jeden.
ja, on się może obruszył, bo ja powiedziałem,
osiemdziesiąty pierwszy.
Który?
że proszę pana, ja trawę, trawy nie będę malował, trawy nie, nie będę malował.
osiemdziesiąty pierwszy? To nie, to jeszcze porucznik. Porucznik.
Tak, a pułkowników to, to już dawno odeszli moi.
Okej.
No i on się troszkę, że tak powiem, poruszył się i, i mi.
Nie no, bo wtedy, no, no bo wtedy,
A to był, mimo Henrykowa, to był ciężki czas, nie? Ta komuna, to wszystko przecież to też musiał przecież pracować, współpracować, mimo tego, że już widzę
no bo wtedy te czasy były takie wojskowe, w urzędach wojskowych.
Musiał, musiał, no.
poglądy, tak, jak, jakie się miało korzenie, tak? I pamięć, i historię swojej rodziny czy czasów, nie? A musiał pan z nimi współpracować.
Mm.
Jak uczył śpiewu,
No tak.
Dyrektor tak.
pan mówił tam kiedyś coś taki też był.
I śpiewał, i, i, i daj Boże, śpiewał jakąś patriotyczną piosenkę i pewnie też miał swoje problemy, nie?
A coś takie było, kiedyś pan opowiadał chyba, że miał.
Tak, ja to...
Na sto procent.
Nie no, bo w urzędach w sumie to wtedy wojskowe zarządzanie
Tam krótka piłka była, no co, jak ktoś śpiewał Piłsudskiego gdzieś tam jakieś pierwszą brygadę czy, czy cokolwiek, no to to była krótka piłka pewnie.
No, największym wyróżnieniem dla mnie to było, że minister oświaty pocałował mnie w rękę.
O proszę.
O,
Mi opowiadał, no.
O, brawo! Emil, tobie, tego tobie życzymy. Może to będzie pani minister.
Minister.
Tak, no.
I to był tu chyba Tułodziecki, zdaje mi się.
No,
Wtedy. Ja byłem wtedy w Olsztynie na studiach, a ponieważ w zawodzie nauczycielskim to przeważnie kobiety są,
No tak.
Z przyzwyczajenia.
Z przyzwyczajenia poszedł, poszedł, poszedł.
w chórze sta staliśmy, ja stałem tam w środku kobiet, bo inaczej nie można było. To, a on szedł po kolei
I całował.
Jechał, nie? Jak na...
Automatycznie.
Oczywiście, no, oczy, on tak nie myślał, ale ja myślałem, że to dla mnie.
Gest, nie?
A potem pluła.
Wiesz, pewnie z tego była niezła impreza.
To który to był rok?
No.
siedemdziesiąty pewnie.
Może siedemdziesiąty.
Wiesz, tych, tych, słuchaj, tych lat tyle było, że
może.
To wielu z nas tu nie było na świecie.
trudno jest.
Tak, jeszcze, dokładnie.
Teraz musiałbym zajrzeć do papierów, a ja już nie bardzo papierów, bo mi przeszkadzają, jak szeleszczą.
Jeszcze jak słyszę, to dobrze. Jak szeleszczą.
Także to było, to było wydarzenie. No.
Bez precedensu na, na wszystkie wysokości, nie?
Całowanie biskupa w rękę się chyba.
No tak.
To już jest inna profesja.
Ładne opowiadanie, ładny życiorys, to długie lata, to jest co wspominać.
Tak, było, byłem raz na egzekutywie, wyzwano mnie też ze względu na Henrykowe, bo tu ze względu na wizytę biskupa tu w kościele,
Mhm. Przekonania?
Kościelny.
a ponieważ moje dzieci grały na orkiestrze tutaj, to witały biskupa, a jakaś życzliwa dusza
Idzie, co?
Doniosła.
doniosła. Dlatego to mi wzięli taki czworokąt, to ja na środku siedziałem i mnie przypytano.
Naprawdę? Ale w Odnecie czy, czy w Braniewie?
W Braniewie.
To powiat był, no tak.
To była, to była taka też Wyróżniająca się sytuacja.
No,
No ale ponieważ ja im wytłumaczyłem, że dzieci grają, umieją grać, a ktoś ich tam, a mnie tam w ogóle nie było. Ja nie, lub, nie, nie lubiłem i nie lubię takich wielkich jakichś tam imprez. To myśmy z żoną poszli na spacer, jak tu była, dzieci witały, tu klerycy. Ja mówię, że w klasztorze są lepsi specjaliści niż ja. No to a materiał mieli, to witali, a ja
No tak,
nie tak.
Taki czas.
To jest, w tamtych czasach to normalka.
No to takie te sytuacje były. były.
Teraz może tak nie przesłuchują, ale bardzo podobnie działają.
No to tam jeszcze kiedyś, ponieważ ja całe życie byłem harcerzem, w życiu już jak tego, to tylko harcerzem. Nie byłem w żadnej partii, ani w jakimś tam związek nauczycielski. To były moje dwie organizacje, w których byłem aktywny. No bo potem pracowałem w Pojezierze, tym tutaj z panem Chruścielem.
Z panem Franciszkiem.
To, to pracowaliśmy. To, to było takie kulturalne zrzeszenie. A tak to nie należałem, ale wiem, że jak była we Fromborku chyba, to była tam coś z Kopernikiem związane.
Harcerska.
Było, tak, sześćdziesiąt
To tam też biskupi się zjeżdżali. To mnie dali w Braniewie, prowadziłem taki obóz harcerski, żeby młodzież, młodzież zebrać.
Mhm.
To mnie, mnie postawili jako człowieka nieszkodliwego, a jednocześnie odciążającego innych, którzy mieli no, jakieś większe zaszczyty, żeby ich nie tego.
Rozumiem.
To ja byłem, ale ja powiedziałem, kto chce, wychowawca brał młodzież, jak chcecie, to jedźcie do Fromborka. Mnie tam to nie przeszkadzało, <laughs> że ktoś tego taki.
Nie były to łatwe czasy, co?
No były czasy, no ale były czasy ze względu na stanowiska, ludzie się bali, żeby nie, Kolega brał przy zam...
nie utracić.
Kolega taki serdeczny, ślub brał przy zamkniętym kościele w Braniewie, bo pracował w instytucji takiej, która...
kolega, Tak, się bali, że... Gdzie się nie kurzyło.
Tak. No, tutaj też w tym mieszkaniu To ja kiedyś miałem tylko ten pokój i, i wyjście tu z, z tyłu. Tu było teraz i na górze pokój. To pan inspektor, który niech mu ziemia będzie lekka, dawno już nie żyje, to on mi powiedział, podpisz papier, to będziesz miał i centralne ogrzewanie, i łazienkę, bo tu nic nie było, wszystko. No ale ja nie podpisałem tego papieru, bo powiedziałem, że jeżeli ja podpiszę i, i ten podpisze, i ten, i ten, nie będzie kim rządzić. A tak ja jestem do...
No pan dobrze.
Tak.
Zobaczcie, jak to działało
Ale po, zro, zrobili te Centralne i łazienkę też, mimo wszystko.
Manipulacja.
Także to były, nie były trudne takie czasy.
Stasiu coś wie na ten temat, nie?
No to burmistrz dobrze zrobił, bo tak się nie zgodził na piorun w Ornecie, jak Michał się nie zgodził na centralny, tak mu zrobili i tu zrobią. Gratuluję!
Kiedyś tak.
Patrz, po latach.
Albo najlepiej nie być z nikim.
No, burmistrz po latach.
Powiem, że nie być z nikim w sensie w układach żadnych, bo to tak, tak trzeba.
Aż czasem to się ułoży.
Dzisiaj wyrwaliśmy tak, wyrwaliśmy do, do Karkań droga, tak, bo PiS. Z Platformą wyrwałem trochę innych rzeczy i mamy około trzydziestu pięciu milionów w ciągu roku czasu pieniędzy dla Ornety, dla gminy całej, tak, no bo i Karkajmy droga, i Wojciechowo droga. I Zielona ulica nowa będzie w ciągu dwóch lat, i Kwiatowa, i Ogrodowa, dwie ulice, gdzie, gdzie my kiedyś tyle robiliśmy.
To kiedy będzie ta droga Orneta Karkajmy?
Ty pytaj, kiedy w Henrykowie to będzie.
No, w dwudziestym piątym maksymalnie w kwietniu.
No, żeby te nasze auta się
Bo ta, bo ta, ta do, do Bogatyńskiego to super jest.
Między, a, między Bogatyńskim a Karkajmami nie
Też nie
będzie. No nie będzie.
Ale
Tu będzie dziura jeszcze.
Tu dziura?
Coraz gorsze dziury się robi.
No, już do Bogatyńskiego można dojechać.
A gdzie pan się urodził?
No.
Ja się urodziłem w Arłamowie.
O, gdzie sportowcy.
To jest...
Nie tylko sportowcy, widzisz?
Nie teraz jeżdżą, tylko słabo ich te piłkarze trenują, że przegrywają.
Arłamowo pod Warszawą?
Czy, pod, czy w Bieszczadach?
Nie, nie, to jest, To jest wojewódzki teraz Podkarpacki.
A, w Bieszczadach.
Podkarpacki.
Tam gdzie Wałęsę, tak?
O, właśnie chciałem.
Tak, właśnie.
Internowali.
Tak.
A powiat po wojnie był Przemyśl, a przed wojną to był Dobromil. Tam jeszcze, który
No to co, to pan przyjechał tutaj, pan przyjechał tutaj w czterdziestym którym roku? Szóstym czy siódmym?
W czterdziestym siódmym roku.
siódmym. Akcja Wisła, rozumiem.
Jako akcja Wisła.
Tak, tak.
Tak, ja byłem małym chłopkiem, chłopaczkiem, to, to jeszcze nic Nic nie.
Ale ja się
Bo moja babcia z Tuchli właśnie, jak pan powiedział, Przemyskie i tamte tereny, to on, może jednym transportem jechaliście wtedy.
No tam wywieźli trzysta tysięcy, trzysta tysięcy ludzi wywieźli, a ja byłem jeden z nich, jako chłopiec mały.
Polska oczywiście. No wiem, wiem. Ale pana wywieźli, przywieźli tutaj do Ornety i potem gdzie w Purze pa, państwa rozdysponowywali, tak?
Żywa historia. Babcia też.
No.
Czy jak to było? W Ornecie, prawda? Przyjechaliście do Ornety?
Nie, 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 ja byłem w Orzechowie Dobromiejskim.
A jak? Aha.
Orzechowo, aha, dobre miasto.
Tam, tam osiedlone i tam szkołę podstawową.
A, tam pan kończył, tak? Myślałem, że tutaj pan przyjechał od razu.
I też ja od razu zapisali mnie do trzeciej klasy, ale ja już miałem trzynaście i trochę lat. No to wiem, że tak robiłem dwie klasy naraz.
Jeden
Pierwszy tam, który po kolei, tak to nie było tak, że jedna i druga i trzecia i czwarta, tylko było, ja byłem do trzeciej zapisany, to od razu w jednym roku robiłem czwartą chyba, potem piątą, szóstą znów w jednym roku.
Nieźle, co?
Także jak doli...
A do Henrykowa kiedy pan przyjechał? Do Henrykowa kiedy pan przyjechał tutaj?
Proszę? W sześćdziesiątym czwartym.
Za żoną, rozumiem.
Tak, tak, to już byłem żonaty, już miałem dość poważny staż, bo wojsko odbyłem, a wojsko też odbyłem, że tak powiem, z własnej inicjatywy, ponieważ i tak wiedziałem, że muszę to zrobić, a komitet rodzicielski tam mówi, że nie musisz jechać, nie musisz iść do wojska, załatwimy to.
Mhm.
To oczywiście już wtedy ja już mówię, że ja nie chcę załatwiania, bo wy załatwicie, a inni nie załatwią.
Rozumiem.
To ja mnie wezmą jako dziadka do wojska. Od, odbyłem to, co się państwu należy i mam spokój.
Trzeba.
Tak.
Czyli mamy rezerwistę.
Mamy rezerwistę.
Tylko przez, przez te dwa lata dopisane, które e, mi zmniejszył tato, bo on sobie powiększył, nam zabrał dzieciom, a sobie za czasów rosyjskich.
powołują teraz.
To mi to potem dwa lata później dostałem opiekuńczy dodatek.
To wrzucisz? To będzie
Dwa lata dłużej musiałem w wojsku być na tej rezerwie.
I do emerytury
Ja to wyślesz dla Joli.
A,
Prawdziwie to teraz,
No tak.
a ponieważ metryka przyszła z Ustrzyk Dolnych, że, żebym sobie w Ornecie poszedł do
Już jest poprawka.
Jest poprawka,
Urzędu Stanu Cywilnego, ale ja tak myślę, wszystko trzeba zmieniać. Świadectwa licealne, dyplom trzeba zmienić,
No.
No tak.
banki, prawo jazdy, to, to tyle roboty te dwa lata, niech sobie tam Będę młodszy, to co mi to szkodzi.
Aha,
I za dwa lata też zapraszam, jeszcze raz robię dziewięćdziesiąt, także nie nie, nie widzę, to dożyje.
Żona miała Udawałem młodszego.
To znaczy, co z tego wynika, że dziewięćdziesiąt osiem.
To tak jak, jak w tym dowcipie, tak?
No, z dokumentów wynika dziewięćdziesiąt osiem,
Przeprowadzali wywiad z najstarszym człowiekiem w Jerewaniu sto dwadzieścia lat, nie?
Matko.
Przyjeżdża radio, nie?
Ale pan jest długowieczny.
Dziadku, jak tam było za waszej młodości?
Tak,
W czasie rewolucji, nie, nie, wiemy wszystko dobrze, co było w czasie rewolucji, wcześniej, wcześniej.
Sto,
No i dziadek znowu zaczyna, w czasie rewolucji. Nie, dziadku, wcześniej, w czasie waszej młodości. W czasie rewolucji był taki burdel, że mi dwadzieścia lat dopisał.
No u pana Michała też. W P S L u jest rok trzydziesty piąty, nie? No, a, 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 a jest trzydziesty trzeci.
Faktycznie.
Faktycznie, no. Dwa lata różnicy.
No, tak.
Do emerytury spóźniony dostał wszystko.
No tak. Dwa lata.
Ale ważne, że, że wiek się trzyma, daje radę funkcjonować jeszcze samodzielnie, w jakimś stopniu samodzielności. Że najważniejsze, że jeszcze że ten Ruchowo najważniejsze jest.
No, jesteście, że pomagacie, to jest też super.
Tak, że gości przyjmuje.
No, ale z pamięcią dobrze to jest.
No, nie, ale Pamięciowa, nie na jakimś
Pa, pamięć rewelacyjna.
No,
poziomie jest.
Bo ją ćwiczy codziennie, bo codziennie ćwiczy, czyta.
Pamięć rewelacyjna, no. No ma, czyta książki, tak.
I no, w netbooku.
A, no,
W internecie także.
O, w internecie działa, tak.
No.
Nawet ma Facebooka swojego, tak?
Nie, no ja.
Nie.
Ma?
Zdecydowanie.
No kurczę.
Jak z staruszką się umawiają.
Jest taki, jest taki mobilny na czasie.
Dlatego taki sołtys jest, nie? Wyszkolony. No.
Słuchajcie, ja będę musiał uciekać, ale bardzo dziękuję Panie Michale, że mogłem przyjechać do Pana, naprawdę. To, to, to Emil tutaj mi zadzwonił, powiedział, ja jestem bardzo szczęśliwy i bardzo dziękuję, że mogłem Pana poznać. Super.
Ja, Stasiu, pamiętaj panią o torta musisz tu przywieźć.
ja to Ja zaszczytu, bo...
Przywiozę.
Nie, nie, to dla mnie zaszczyt, proszę mi wierzyć.
To ja wiem, no, bo...
We dwóch macie zaszczyt.
Żeby być burmistrzem, to najpierw musi być człowiekiem, a dopiero potem burmistrzem. I tak każdy. A tutaj do mnie przyjechał e, z odwiedzinami pan, który był z Ukrainy, a uciekł przed wojną teraz i tu w sąsiedztwie był, to przyjechał i on tam opowiada, Tu mu tłumaczymy, że on mówi, że on jak do, do autobusu siada czy gdzieś, to panie starsze, czy tam jakieś w ciąży, to jemu miejsce ustępuje, bo on, bo on major, bo on jest tak, on major jest tego, no, i tu mu tłumaczyliśmy, że major to najpierw powinien być człowiek.
Mhm. Aha, tam, u nich, major I, miał, i musi pokazać, no tak.
Tak jest.
Tak, a dopiero potem major. No,
Ej, widzisz, ja miałem, gratuluję ci, że masz takiego dobrego burmistrza.
Zawsze z burmistrzem jesteśmy.
Staramy się już od trzynastu lat, ale powiem wam szczerze, czasami człowiek ma już wszystkiego też czasami dość, ale to tak między nami. Wielkie dzięki. Bardzo dziękuję.
Masz jeszcze nagrywaj.
Dzięki pani Pani. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.
Pozdrawiam.
Dziękujemy. Zdrówka jeszcze raz życzymy. Na kolejne spotkania.
Monia, ja tylko kurteczkę jeszcze mogę.
Przyjęcie.
Dziękujemy serdecznie. Zdrówka i do zobaczenia.
Zrób Emilowi.
On nie może bez nas po prostu.
O, może wspólne razem sołecka pani
Panie burmistrzu, tutaj do zdjęcia jeszcze.
Oczywiście, z przyjemnością.
Jest Stasiu.
Z przyjemnością.
Idźcie, idźcie, idźcie.
Tutaj chodź tu uczę, niech stoi.
Do nas do zdjęcia, zapraszamy. Zapraszamy. Panie Władku.
Chodź,
Tak, tak, będzie nam bardzo miło.
Słusznie.
Bije?
To już prawie tak jak ja.
O.
Pani.
Pięknie, dziękujemy.
Oho, a te moje kolana, koniec świata.
Spokojnie. Jeszcze pan
Dziękuję.
Super, super.
Kola, kol, kolanka moje.
Dzięki dzięki. Zdrowia ci życzymy, szczęścia.
Na kolendach, tak.
Tak, na kolendach.
Są w domu? Ej, ty już w domu?
Nic nie szkodzi, nic nie szkodzi.
Dobra.
Proszę bardzo, nie ma sprawy.
Do pracy
Mam
Dzięki.
Do ludzi.
Tak dalej.
Dzięki.
Wygląda pan idealnie.
Ale ja mundur też
Możemy
Herbatę.
Mam dość tego garnituru i lubię z psem iść do lasu. Normalnie, bez, bez niczego.
Ale krawatu nie miałem.
Ale teraz można dorobić
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dziękujemy.
Dzięki.
Na drugi rok nasza pięćdziesiąta
Do zobaczenia. Już, już.
A herbata, już się spytać.
To za ciało, co? Do zobaczenia, do widzenia panu.
Do widzenia.
Bardzo dziękuję. Dzięki bardzo.
Do zobaczenia.
Miło było poznać.
Miło było.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.
Do widzenia.
Dziękuję.
Do widzenia. Bardzo było poznać. Do zobaczenia. Mi miło również. Do zobaczenia. Zapraszamy do
A komu kawkę jeszcze, komu to, to jeszcze
Dla mnie kawkę.